A ja Was witam, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Obudziłam się w taką cudowną pogodę. Po deszczowych dniach, po zimnych, po tym chłodzie, kiedy ściskało mnie za serce, kiedy bałam się wychodzić na dwór, bo ja jestem taki zmarzły, jest słoneczko. I od razu, od razu w moim sercu zrobiło się cieplej. Napisałam post. Jak zawsze, coś tam do Was piszę na Facebooku. Właśnie tak napisałam. Jacy są ludzie? No oczywiście różni, przeróżniści, tak, kochani? Przeróżniści. I znowu przyszła mi taka myśl. Przypomniało mi się, bo już kiedyś tak mnie naszło. Jakiś czas, raz, drugi, trzeci, już nawet nagrałam filmik, nawet wspomniałam o tym w V T V na spotkaniu noworocznym u Michela, że taką mam potrzebę bycia aniołem. I właśnie co? I chcę być z tymi ludźmi takimi najprostszymi, a jednocześnie skomplikowanymi. <laughs> Chodzi o co? Chodzi o to, że są ludzie tak zwani bardzo nieszczęśliwi, którzy niosą swój bagaż, niosą go przez całe życie, kochani. Ja spotykam wiele osób na swojej drodze. Czasem jest to przez pięć minut, czasem przez godzinę. Czasem udało mi się z kimś przegadać jakąś drogę, bo jechaliśmy powiedzmy razem autobusem. To znowu byłam w Krakowie, spotkałam spontanicznie dziewczynę, którą poznałam też w autobusie, przegadałyśmy pół dnia. Moje spotkania są spontaniczne, to są nieplanowane. Ja nawet nie umawiam się z tymi osobami. Te osoby pojawiają się na mojej drodze. I ja wiem, wiem, że każda jedna osoba, czy przyjdzie na pięć minut, czy na godzinę, czy zamieni ze mną jedno zdanie gdzieś na przystanku, przekazuje mi coś. To są informacje dla mnie, to są drogowskazy, które pomagają mi iść dalej. Ostatnio właśnie ktoś mnie zapytał, moja koleżanka: Bożena, podziwiam ciebie. Jak ciebie zobaczyłam, że ty jesteś taka fajna i tak dalej.
No i masz kontakt z różnymi ludźmi i z taką nieciekawą osobą, ja bym określiła nieciekawą, a ty z nią rozmawiasz, ty się witasz. Zaskoczyłaś mnie tym mile. No kochani, ja nikogo nie chcę zaskakiwać. Ja zaskakuję czasami samą siebie. Po drugie, kiedy kierujemy się miłością, kiedy ja sobie uświadamiam, że Bóg, Jezus uczył nas, żeby kochać każdego i ja wiem, że Bóg kocha każdego z nas. Nieważne, czy jesteśmy piękni, czy pięknie ubrani, czy pięknie mówimy, czy jesteśmy szczęśliwi, czy upadamy, czy popełniamy błędy. On nas kocha. On jest z nami przez cały czas. On na chwileczkę odchodzi od nas parę kroków i czeka. Czeka, aż upadniemy, aż coś spsocimy, aż się czegoś nauczymy, a może zrozumiemy. I wystarczy, że wyciągniemy dłoń, spojrzymy w niebo i powiemy: Boże, pomóż, Jezu, pomóż, chwyć mnie za rękę. I On już jest. Anioły też są, kochani. Tylko kto z nas prosi ciągle tam na górze? Ja widzę, co ludzie robią. Użalają się, nienawidzą, krytykują. Mówią, jakie to życie jest podłe, jakie jest niedobre. Też tu rozmawiałam z kimś, z jedną osobą. Mówi mi też, no jak to, Bożena, no jak to? Nie rozumie mnie, no jak to? Ty nie gadaj takich rzeczy, że ja mam kochać wszystkich. Ale ja odpowiadam, ty nie masz kochać wszystkich. Ja ci nie każę kochać, bo każdy myśli, że to jest ta miłość, wiecie, co nas gdzieś tak zakodowano, że kocham, no to kocham swego partnera, czy dziecko, czy mamę, kocham, kocham. A całą resztę to gdzieś tam spycham. To nie o tą miłość chodzi. Nie o te warunki, nie o stawianie warunków, że kocham za coś, bo to jest mój partner. Kocham za to, że mi przyniósł kwiaty. Nie. Wcale nie musiał mi przynieść tych kwiatów. Kocham go za to, że on jest. Kocham go za jego smutne oczy. A miłość bezwarunkowa, ona jest w całym kosmosie, w całym wszechświecie. I po prostu wystarczy ją słać do kogoś, tak? To jest jak prąd elektryczny, który płynie gdzieś tam sobie, tak? W urządzeniach. Wystarczy, że ja kliknę w kontakt i, i świeci się światło. Tak samo jest tutaj. Wystarczy, że ja kliknę w swoje serducho i światło się rozprzestrzenia. I ta miłość biegnie. Kochani, ja rozmawiam z każdą osobą. Z każdą.
Czy to będzie jakiś tam drogowiec, czy to będzie nawet pijaczek. Czasami tak, tak przysłowiowy idzie, uśmiechnie się, powie dzień dobry, coś, ja do każdego się odezwę. Czy to będzie bezdomna osoba, czy to ta, co wyciąga rękę, zamieni słowo. Ja odezwę się do każdej osoby. I rozumiem, rozumiem ten gest. To nie jest tak, że ludzie biegną, bo ten ma fajny samochód, ten ma fajny dom, ten jest coś tam wart, bo ten chodzi w krawacie i tak dalej. A już całą resztę pomijają, tych wszystkich ludzi, nawet nie chcą gadać z taką zwykłą osobą. A tu, kochani, chodzi o to właśnie, żeby rozmawiać z tymi zwykłymi, żeby podawać rękę tym zwykłym, kiedy upadają, kiedy błagalnym wzrokiem proszą o pomoc. Mimo czasami, że nas zranią, mimo czasami, że coś powiedzą nie tak, ale kiedy my czujemy, że ta osoba ma tam w sercu, ma, ma jeszcze coś, odrobinę, ma tam jakąś iskierkę, że nie ma do końca tej nienawiści, że nie ogarnęło ją to zło, to pomóżmy tej osobie. Pokażmy jej, że ona jest coś warta. Pokażmy jej, że świat jest piękny, tak jak ja to mówię. Odwróć się. Odwróć się plecami, tyłem do, do przeszłości. Ale dużo osób nie może, kochani. Patrzą w tą przeszłość. Patrzą jak w szklany ekran, jak zahipnotyzowani, jak w horror, który nic im nie daje, nie wnosi. Jedynie dreszcz, strach, niepożądane emocje, ale on patrzy i ona patrzy. I ja klepię po ramieniu. Mówię, chodź, chodź zobacz, tam świeci słońce. Chodź zobacz, tam są kwiaty. Spójrz w niebo, spójrz w lustro. Daję takiej osobie lusterko, mówię, zobacz, co widzisz? Zobacz, spójrz twoje, swoje oczy. A ta osoba spuszcza wzrok i nie może patrzeć na siebie, kochani. Jeżeli nie możemy patrzeć na siebie, w swoją twarz, nie możemy spojrzeć w swoje serce, to jak taka osoba może być szczęśliwa? Jak wy możecie być szczęśliwi? Ja mówię, powiedz, powiedz dzisiaj dziękuję za cokolwiek, za tą filiżankę kawy, za to, że świeci słońce, za to, że masz dach nad głową. Ja każdego dnia, kochani, kiedy spędzę fajnie czas, kiedy wiatr mi nawet rozwiewa włosy, kiedy świeci słońce, kiedy wypiję tą przysłowiową filiżankę kawy, kiedy ktoś mi powie ciepłe, piękne słowo, kiedy obdaruje mnie jakimś drobiazgiem. Wiele osób tutaj już mi dało jakieś drobiazgi, kochani, Ostatnio też kupiłam sobie taki wachlarzyk na wczasach, tylko oczywiście zapomniałam. A że jak tutaj mi ciepło, zawsze się wachluję takim kółeczkiem, na którym się tam gotuje, co się zamówiło. I przyjeżdżam sobie tutaj ostatnio, jedna pani daje wachlarzyk, to ja się powachlowałam, oddaję, ona mnie, Bożena, to jest dla ciebie. Ja mówię, dla mnie i dziękuję, się uśmiecham. Wiecie, jakie to jest piękne, taki mały gest. Ktoś widzi, że mi jest gorąco, wachluje się, wachluje i w danym momencie pomyśli o mnie i przynosi mi wachlarzyk. Albo pasek, bo widzisz, że ja noszę, Bożena, masz, bo ja nie potrzebuję. Bożena, masz to, masz to, dostaję drobiazgi. Ostatnio też coś dostałam. Kochani, i to jest takie cudowne. Więc ja was proszę, dziękujcie za każdą, za każdą rzecz. Nauczcie się dziękować. Za cokolwiek. Za uśmiech, który ktoś wam podarował. Za to, że was poklepał po ramieniu. Za to, że wypił ktoś z wami kawę. Za tyle rzeczy można dziękować. A jeżeli się nienawidzi siebie, nienawidzi się tego wszystkiego otaczającego nas świata, a w sercu się ma żal, ból, no to jak można dotrzeć tam? Tak jak ja mówię, to co jest poza nami, też się dowiedziałam, to wszystko jest fajne, fajnie jest doświadczać, przeżywać, ale wszystko szukamy w swoim sercu, w sobie. Ale co znajdzie taka osoba, co ma tam ból i żal? Jak ja się dowiaduję, że ona ciągnie prawie że od dzieciństwa. Boże, ile ona ciągnie. I potem ktoś się mnie pyta, Bożena, jak ty możesz? Dlaczego z tą osobą rozmawiasz? Dlaczego ty ją wspierasz? Dlaczego ty ją dopingujesz? Daj ty sobie spokój. Idź, odwróć się, szkoda twojej energii. Nie, nie szkoda, bo tam jest jeszcze iskra, która się tli. To tak jak w ognisku, kochani, jak w kominku. Coś mi tu lata. Dopóki tli się ta iskra, jest nadzieja. Dopóki nie wygasi się ostatnia iskra, ja wierzę, że jest nadzieja. A ja będę dmuchać tą iskierkę. Będę coś tam dokładać, będę ją rozpalać. Uśmiechem, dobrym słowem, gestem, podaniem ręki. Czymkolwiek, aby ta iskra nie wygasła. Aby ona się tliła jak najdłużej. Być może któregoś dnia z tej iskry powstanie maleńki ogień, który będzie coraz większy, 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 który ogarnie serce tej osoby, który stopi jej lód. I być może któregoś dnia ta osoba się uśmiechnie.
Tak mocno i serdecznie. Bo też mówią mi ludzie, Bożena, ja wiem, ja wiem, że są dobrzy ludzie. To już jest plus. To jest plus, jak taka osoba to zauważa. Bożena, ja wiem, że ty masz piękne serce. Ja wiem. I ja wiem, że ja ranię ciebie i te osoby, i tych ludzi. Ja wiem, ale ja nie umiem inaczej. Kochani, i tym zakończę. Ja nie umiem inaczej. Dlatego bądźmy wyrozumiali, jeżeli w naszym gronie są tacy, są takie osoby. Tu mi koleżanka też mówi, że już trzeci pogrzeb będzie gdzieś tam w jej rodzinie, bo ktoś odebrał sobie życie. Kochani, dlaczego? No właśnie dlatego myślę, że oto os- osoby zostały w pewnym momencie same, ze swoim smutkiem, bólem, żalem, rozterkami. I nikt tego nie zauważył. I nikt się nie znalazł w tym momencie. I nie spotkał swojego ziemskiego anioła, który podałby mu rękę. Bo ja wiem z praktyki. Do tych fajnych fajnie się ludzie kleją, ale do tych niefajnych już nie. Bo każdy okicha tą osobę, bo po co nam taka osoba? Po co nam taka osoba, jak ona się ciągle coś tam boczy, gniewa? Kochani, odejdźmy na ten moment troszeczkę na bok, ale nie spuszczajmy ją z oka. Patrzmy na nią jak na małe dziecko. Dajmy mu pofiglować trochę, popsocić. Ale patrzmy naszymi oczami, że w razie czegoś, żebyśmy mogli zawsze dobiec, zapobiec, powiedzieć stop, podać rękę, przytulić, otrzeć łzę. No to ja was kocham, kochani. I pamiętajmy o tych osobach, w których jeszcze tlą się iskry i nie do końca wygasły. I kocham was bardzo, bardzo, bardzo. I do serca. Buziaczek.